Cześć, dzień dobry, ja jestem Silver, a to jest Magic4Fun. Dzisiaj opowiem wam o pewnej piękności, która spółkowała nie tylko z demonami, ale też z niektórymi planeswalkerami. Kartą tygodnia zostaje zatem Liliana of the Veil to potężny planeswalker, który pokazał się światu wraz z premierą dodatku Innistrad. Ten z kolei jest uznawany za jeden z największych sukcesów pod względem designu i sprzedaży w historii gry. Blog opowiada o historii krain Innistrad, której ludność była nękana i dziesiątkowana przez coraz silniejsze poczynania wampirów, zombie, wilkołaków i innych stworków rodem z gotyckiego horroru. Liliana przybyła do tego miejsca, aby zgładzić demona Griselbranda, z którym, no powiedzmy, nie była w najlepszych kontaktach. Dzięki potędze, jaką dawał jej artefakt o nazwie Magiczny Welon, poradziła sobie bez trudu z tym zadaniem. Po drodze zdarzyło się jej też natrafić na niemiłe wspomnienie z przeszłości, czyli Garuka, ale to już inna historia. Przejdźmy do samej karty. Jest to czarny Planeswalker zatrzymany, obdarzony trzema zdolnościami i startową lojalnością równą 3. Przypadek? Nie sądzę. Pierwszy efekt zmusza obu graczy do odrzucenia jednej karty z ręki. Tego typu zdolności aż proszą się o synergię, tak więc voila. Odrzucenie Lingering Souls umożliwia zagranie tej karty z cmentarza dzięki zdolności Flashback. W ten sposób niby niwelujemy stratę kartonika, ale również obniżamy jego koszt. Produkujemy jednocześnie dwóch blokerów, którzy będą bronić panny Liliany. Efekt ten pozwala również generować pożywienie pod Scavenging Ooze'a, a także paliwo pod zdolność Delve, obecną np. Na Tasigurze. Jest to również opcja na kombosy z Unburial Rites. W tym wypadku możemy albo zrzucić kreaturę pod późniejsze wskrzeszenie, albo po prostu zaklęcie, by zagrać je później taniej z flashbacka. Nawet jeżeli będziemy zmuszeni do wyrzucenia karty na siłę, to zawsze będziemy mogli ją odzyskać, na przykład dzięki efektowi Kolaghan's Command. Oczywiście samo zmuszenie przeciwnika do discardowania jest opcją silną samą w sobie, zwłaszcza gdy poprzemy to jeszcze większymi hejtami ręki, np. Thoughtseize czy Inkwizycja Kozilka. Należy jednak uważać, by nie pomóc przeciwnikowi, który akurat trzyma Loxodon Smitera czy Lige'a. Przejdźmy do drugiego efektu, który wymusza na wybranym graczu poświęcenie jednej kreatury. Bez wątpienia jest to świetna opcja przeciwko każdemu wolniejszemu deckowi, który gra na kreaturach. Nie obroni przed nią ani siła, ani hexproof, ani shroud, a nawet niezniszczalność. Można też poświęcić swoje stworki, które aktywują swoje zdolności w momencie śmierci lub w jakiś inny sposób przeszkadzają. Problem pojawia się jednak, gdy gramy przeciwko taliom mogącym wystawiać wiele kreatur i poświęcać te najmniej potrzebne. Na przykład Affinity, Mono Red Aggro, Zoo czy tokeny. Tak jak przy poprzednim efekcie, tak i tu należy pamiętać o ostrożności, bo czasem przeciwnik może chcieć, aby coś mu umarło. Trzeci efekt, tak zwany Ultimate, pozwala nam podzielić permanenty oponenta na dwa stosy. Przeciwnik musi wybrać jeden z nich i poświęcić ten drugi. Przy odpowiednim przygotowaniu dalszych odpowiedzi, np. Removalu, jesteśmy w stanie całkowicie przejąć kontrolę nad grą i zwyciężyć, uniemożliwiając oponentowi odbudowanie pola. Możemy na przykład podzielić wszystkie karty na lądy i pozostałe kartoniki. Jeżeli wybierze te drugie, to potrzebne nam będzie tylko coś w stylu War of God i Good Game. Jak widać, karta jest potężna, a jej koszt sprawia, że jest najtańszym Planeswalkerem z tych obecnie granych. Trzeba jednak się liczyć z odpowiedziami, które na nią czyhają.
Do najpopularniejszych należą Abrupt Decay, Maelstrom Pulse, Lightning Bolt. Jest też oczywiście cały pakiet discardu i kontry. Jak już się pewnie domyślacie, Liliana of the Veil jest głównie grana w modernie. Można ją spotkać w wielu konstrukcjach używających czarnego koloru, jednak do najpopularniejszych należą przede wszystkim Jund i Abzan. Jest tam obecna zazwyczaj na 4 sztukach i wspierana przez wiele kart, które omówiłem wcześniej. Jako że to potężny mythic, który dawno zniknął już z półek sklepowych, jej cena jest bardzo wysoka. Wynosi aż $90, a czasem więcej. Nawet razy krakowski dolar będzie to 270 zł za sztukę. Nieźle, co? Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zasubskrybować mój kanał i polubić go na Facebooku. Będziecie wtedy na bieżąco z nowymi filmami, jak i ciekawostkami ze świata Magica. Do usłyszenia. Cześć!